Zaraz, szybko gonimy go, gonimy go. Co jest? Zatrzymaj się. Chodź, wsiadamy, widzowie. Ty, oddawaj to auto! Chowaj to! Chowaj to! Kurde, widzowie, Jezu, wybuchł nam auto przed mordą. Dobra, wywalone, bo zaraz nam się Mercedes spali. To czy to w ogóle przeżyliśmy. Dobra, widzowie, wywalone w tym wyścig, idziemy szybko na chód już. I idziemy spać, bo słyszałem, że mają być opady w nocy śniegu. A ja tak jak chcę, zaczynamy kolejny odcinek w życiu Aidena. Zaczynamy w sumie wracając z lotu samochodowego. I co, wracamy sobie na chód i możecie sobie zostawić lajka, suba, komentarz, to bardzo mi pomaga aktualnie. Jak wam oczywiście dalej się ta seria podoba. I co, będziemy widzieć się chyba w następnym dniu, jak będzie już rano. Dobra, widzowie, już przebraliśmy się, jest już ogólnie ranek i napadał właśnie nam śnieg. Jezu, jak to wygląda. Kurde, śnieg nam napadał.
Co to jest?
Co?
No to białe.
Śnieg.
Ale biało.
Tak?
No biało strasznie, no. Fajnie to wygląda.
A to nie jest mąka?
Nie, to wciągnij, spróbuj.
No spróbuj se, spróbuj.
Nie. O, czekaj, próbuję.
Dobra, nie pytam. Ja, Mason.
James.
A James, sorry. Myliśmy się strasznie.
No.
Chcesz ze mną pojechać?
Mason jeszcze śpi. No, gdzie?
Chodź. No się do tego, do car dealera mojego.
To nie
Dobra.
A, siedzi fryz?
jest mąka.
Siedzi fryz?
Siedzi mi, cały czas pasuje to.
Dobra, no dobrze.
Zajebiście to robisz.
To nie jest mąka.
Nie? Troszkę... <laughs> Sorry, to moje.
Ty jesteś debil.
Dobra, no serio jest debilem. James, w ogóle jak tam z tym ziemem Nie mam crasha. Ty, ogólnie fajnie ten śnieg wygląda. Tylko trochę zimno już.
No, fajnie. No.
Jak ogólnie?
Powiem ci, że następnym razem to trzeba chyba kurteczkę ubrać.
No, trochę zimno, ale dobrze, jest przynajmniej ogrzewanie w tym Mercedesie. O kurwa.
O!
Kolejny agent. Ty, znaczy, że kto to jest za nami? Nie jest Jack?
Czekaj, patrzę przez okno. To jest Jack.
Czekaj.
Nie, czekaj.
Co tam?
No, Jack! Gdzie jest Jack?
Za tobą. Nie wiem, co tam jakby...
Dobra, zgubiłem go.
Za nami przecież on jest.
Wzrokiem. A no tak. No wiesz, schizofrenia, te sprawy.
Nie wiem, co on chce.
O kurda!
Dobra. On się rozbił, debil. <laughs> Dobra, tam serio kierowca.
<laughs>
Dobra, chodź dalej na ten warsztat. Co sobie my szybko jedziemy na car dealera i widzimy się zaraz. Dobra, jesteśmy tu.
No, powiem ci, że ciekawie. O, czekaj, aut nie ma?
No albo wszystko sprzedali, albo jeszcze nie kupili.
No.
Ale zimno.
Cześć.
A dzień dobry, szefie.
Gdzie są auta?
Sprzedane.
Jakiś gościu przyjechał. Idzie.
Dobra, na spokojnie, a właśnie Mietek, pogadać z nim?
No idź, ja sobie driftuję.
Jacek, chodź ze mną na chwilę.
Idę.
Chodź, chodź. Nie pójdziemy do środka jeszcze na chwilę.
Ja tu poczekam.
Jacek. Bo ja sobie Mietek mi powiedział, że ty nie przychodzisz do pracy, to prawda?
Co jest? No, ja przychodziłem, bo mówiłem temu tam, co se jeździ w tym, że jadę na urlop, że jadę na Jamajkę.
Na urlop, okej, dobra.
Tak, na Jamajkę.
A, dobrze, dobrze.
No, no, no.
Dobra, to masz tu wypłatę, bo dobra, bo trochę inaczej myślałem. To masz tutaj 2000.
Dobra, dzięki. No dziękuję, szefu.
Spoko.
No siema.
Mark, chodź, pieniądze, wypłata.
O.
Dla Iwana też daj, masz.
Wszystko jest ok? Macie kolejne, żeby kupić kolejne auta?
Ta, ta.
Dobra, okej. Ja jadę na razie. Szybko biznesy.
Cześć, szefie.
Cześć, cześć. Czego biznes załatwia? No możemy chyba jechać, co nie?
Dawaj tu ogrzewanie, bo zimno!
Już, już, włączony jest. Szybko poszło, w miarę się, że będzie trochę <laughs> dłużej to zajdzie nam.
No.
To dobrze przynajmniej.
Ej, dobra, szybko tutaj działa to ogrzewanie.
No to Mercedes, a nie BMW, co nie? Albo jakieś Audi.
No, kurde.
Właśnie, czekaj, muszę się spotkać z wtyką z Ballasów. To jedziemy szybko do Los Santos.
Dobra.
Widzowie, to co? My szybko jedziemy do Los Santos i widzimy się zaraz. Dobra, jeszcze ponownie ogarniemy z tą wtyką. Tutaj jest z tym ziołem, tak? Ogarnięte już, tak?
Tak. O, nawet to czarno burrito.
Zapłacili za to?
Dobra. Jak dobrze pamiętam, to chyba 30 tysięcy.
Dobra, zaraz ci przeleję. Dawaj na nasze miejsce te.
Wszystkiego zarabia.
Dobra? Dawaj. Dawaj, dawaj, tu! Tak. Ten Jack w sumie chce od nas. Ja się zastanawiam, to najbardziej mnie ciekawi. O jego autko to jest Jamesa. No. Wiadomo, że Kyle zaraz przyjedzie? Coś wiesz?
Chyba tak, nie wiem.
Dobra, to dawaj te boksy bierzemy. Bo przyda nam się to wszystko rozłożyć tam, bo to też może chwilę potrwać.
Dobra, już otworzę.
Dawaj, chodź. Kurde, w śniegu już ten cały boks jest, ja pierdzielę. Zobaczcie widzowie, jak w ogóle możecie napisać w komentarzu, czy shaderki wam się podobają, czy nie. Tak to jak wam się nie będą podobać, to będziemy zmieniać oczywiście na inne. Będziemy szukać takich, które będą na pewno pasować wam. Co jest? Co ty robisz?
Dobra, dawaj na dół.
No idź.
No ty idź!
Dobra, nieważne. Chodź.
O!
Ła, ła. Tutaj, tutaj, nie tu, tu.
Dobra, dawaj. Dobra, sorry, nowe miejsce. Jeszcze nieprzyzwyczajony jestem.
Chodź. No ja też, tak szczerze. Ale fajnie, fajnie wygląda to miejsce, co?
No przyjemnie będzie.
Na pewno. Przynajmniej tam jest gorąco.
Nie tam, gdzie byli.
Kurde, całą robotę zrobiliśmy.
Kurde, dobrze to wygląda.
No te wiatraki. Tu trochę jest tych wazonów czy nasion, no i tak dalej, wiesz o co chodzi mi.
No. No, ty ile nam to zajęło? Z godzinę?
No coś koło tego. Już przynajmniej jest taki wieczór już.
Dobra, da. No.
Dobra, wiesz, muszę jeszcze ogarnąć jedną rzecz w więzieniu.
Luz, luz, luz. To ja pojadę po tego, po Kejla.
Po młodego w sumie, nie wiem czy go znasz.
No młody, no znam młodego.
No to po młodego, idę zobaczyć co tam u niego jest. Jeszcze najpierw muszę się spotkać jeszcze z fibowcem.
Dobra.
To dasz radę sobie, co nie? Dobra, to na razie.
Ja zrobię to.
Dobra, widzowie, właśnie. Teraz idziemy spotkać się z młodym w więzieniu. Idziemy się dowiedzieć co tam u niego. I zobaczymy, czy sobie w ogóle radzi, czy on coś tam w ogóle zaczął robić. Bo jak zaczął robić, to jeszcze w więzieniu będziemy mieli jeszcze struktury jakieś. Mniej więcej. A jak nie ma, to zaczniemy tak robić, żeby były jakieś struktury, mam nadzieję jakieś. Będziemy przemycać zioło i inne nielegalne rzeczy. Nasze oczywiście. Więc szybko jedziemy do więzienia i będziemy widzieć się, jak tam dojedziemy. Teraz widzimy, już podjeżdżamy do więzienia, jest około 18 już. Trochę czas ten minął, ale widzę, że fibowca dalej nie ma. A czy tam otworzą nam? Dobra, trochę zniszczyliśmy, dobra, nieważne to. Nigdy jeszcze widzę, nie byłem w Bowling Bro. W sumie jeszcze jako jeden, zobaczymy, może kiedyś za niedługo będziemy. Mam nadzieję, że nie. Dobra, pójdziemy sobie, zapalimy se szluga i poczekamy na niego.
Dobra, widzę, minęły z pół godziny około. O wilku mowa. Dobra, gasimy już tego kiepa. Idziemy tam do niego, bo jeszcze z kimś chyba przyjechał. Cześć.
Cześć, cześć.
Wejdziemy.
Da, dawaj za mną na spokojnie.
Dobra.
Oni nawet nie mają prawa mnie zatrzymać.
Dobra, ale jest tam młody, co nie?
Na 100%.
Dobra, to chodź. O, dobra.
Mój człowiek zostanie na zewnątrz, nie będzie wchodził.
Dobra.
Wszyscy są raczej w celach, bo jest mróz, nie wypuszczają. Nie mają ciuchów dla nich na tyle, wiesz.
Dla tylu to na pewno.
To specjalnie wypuściłem twojego kolegę z paroma osobami.
O, kolegów tam ma.
Tak powiem. Tak, ogarnął jakieś te osoby, z tego co wiem.
Okej, to dobrze, to dobrze. Ciekawie to wygląda.
A, tylko ja od razu mówię, jak ktoś zaatakuje, to ja muszę otworzyć ogień, bo inaczej mogę zostać zwolniony, wiesz, za...
Okej, na spokojnie.
Więc jak ktoś z nich coś odwali, to ja go zabiję, no. Muszę.
Rozumiem cię, przecież wiem, że nie masz wyboru.
Kurwa, mi zimno.
Jest jak jest, jest jak jest.
Młody.
Jest jak jest, jest.
No.
To za karę za Kim ty kurde jesteś?
To jest.
Dzień dobry.
To ty śmieciu.
Czemu śmieciu?
To jest śmieć? To ty ten?
Nie no.
Chodź, pogadamy.
To jest ten.
Chodź, młody.
To ten?
Tak.
Ten? Ten? Ja, kidałem dół.
Dobra, młody.
Ja właśnie
Cio.
To kim oni są?
Z jednych lepszych.
Kim?
Z jednych lepsi.
Tutaj.
Dobra, chodź.
Nie możecie iść.
Młody.
Ja wszystko mam. I wszystko mogę, chodź.
Musicie zachować odległość, takie są procedury.
Zaraz zasnę.
I się rozziarem.
Chodź, młody, dobra, posłuchaj mnie. Jak to się wygląda?
Dobrze.
Radzisz sobie?
Tak.
Potrzebujesz czegoś?
No, może odejść? Ten fibowiec?
Na chwilę odejdziesz?
Ja.
Dzięki. No.
Broni i kasy.
Nad tym myślałem lekko, wiesz? Ja myślałem, żeby tutaj ci zioło dawać. Bo ja tym ogarnął chłopów, ale dobra, masz jakiś do mnie żal ogólnie za to, co się wydarzyło?
Tak idzie, ale kiedy mnie wypuścisz stąd?
Wiesz, jak to będzie wyglądało, będę musiał ogarnąć podobną osobę do ciebie. No, trochę to wiesz, musi potrwać.
Dobra, to jest twój człowiek ten fibowiec.
Tak.
To.
Słuchaj, mam jeden pomysł.
Mhm.
Musimy wejść po prostu na dach. Dach, przez dach uciekniemy.
To nie chodzi o to.
Tak nie działa, młody, nie.
Możesz uciec, ale będziesz poszukiwany.
Tak.
I to Wsadził cię tu FIP, nie wsadziła cię policja.
Nie zrobimy tak.
Jak tak uciekniesz, gwarantuję ci, że nawet jak wylecisz do Europy, to i tak cię Interpol znajdzie, więc nie masz szans w taki sposób.
Młody, zrobię tak, że będziesz nie żył w skrócie.
Trzeba albo ciebie zabić, albo cię podmienić, tak w skrócie.
Okej.
No.
A to jeszcze inaczej, no bo co jak co, ale sobie słyszałem, ciężko będzie z bronią tutaj. Jak nawet Aidena przeszukali przy wchodzeniu, zabrali mu broń, to tym bardziej ciężko będzie przechwycić ją jakoś tutaj.
Daj mi
Jest to do
Ze
swoją.
zrobienia.
strażnikami się może jakoś dogada.
Nie ma leci swojej.
Zobaczymy też.
Ma wszystkie, ma numery i tak dalej.
Dobra, młody, kim oni kurwa są ci idioci?
Jedni z lepszych.
Twoich koledzy, tak? O to ci chodzi?
Tak.
Chodź, może zapoznasz mnie z nimi, ale
Szybki dobrze umie gotować, jest szybki.
co umiem gotować?
Aiden, mamy jakieś 2-3 minuty max jeszcze.
Dobra.
Rosół.
Rosół.
A ty kurwa
I mnie jest zimno?
Napierdalamy.
Nie.
Lecimy, lecimy. Oh yeah, oh yeah.
I zdrowiutki
Kręć dupą,
Dobra, jak oni się nazywają?
bieliznę i wszystkimi
kręcimy dupą, kręcimy dupą.
Dawaj, bo ja jeszcze nie mam czasu, ja też muszę zaraz iść.
panem tak.
Lecimy, lecimy.
Szybki.
I just wanna
Który to szybki?
Nie wiem.
Który to szybki?
Leci.
Ten.
Ja.
Ten brązowy.
To
A co?
Dobra, jak się nazywasz ty?
Ja, kudłaty.
Kudłaty, a ty?
ja Puchatek.
To kto?
Pasek.
Takie solowiaki
Odsuń się od niego.
Biegnie się lepsi.
totalnie.
Szybki, odsuń się lepiej od niego.
Aha.
Tym się nie pojebałeś się w głowie?
Dobra.
Właśnie szybki.
Trochę uposie, wiesz?
Cio.
Co ty powiedziałeś?
Co uposie? Co to taki nowy styl?
Tak.
Panowie, pobić go.
A, jestem uposiem.
Co, młody?
Którego?
Cio.
Którego?
Do kogo to było?
No do ciebie.
Oni mają mnie pobić.
A.
Jak?
Zniszczymy się, przybierzmy się do ściany jak
Wiesz co?
To seraci młody sam.
jelita Chrystusa.
Minuta.
Już możemy iść.
Ci wpierdolę, to zobaczysz.
Patrz, tak bym mu zrobił, tak bym mu zrobił.
Dobra, idziesz przodem, przy wejściu odbierzesz sobie broń.
Dobra.
Nie sprawdzą jej i tak dalej, nie martw się o to. Tam też jest mój człowiek podstawiony.
Git.
Gdzie tam, Aiden?
Nic. Idę już sobie.
Ty musisz...
A jak tam być źle się właśnie?
Chcesz się napierdalać?
Nieważne.
Obraziłeś się, spłakałeś się, jak mała dziewczynka.
Tak, tak.
Ale go dziewczyna, ale go dziewczyna.
Chcesz się bić?
Tak ogólnie my to gangiem jesteśmy takim.
Chcesz się bić?
A co z tym Masonem?
Żyję.
Dobra, panowie, do więźniów, odsunąć się.
Nie.
Chodź.
Zaraz tutaj przyślę straż, więc odsuńcie się.
O.
Spoko.
Jaką straż pożarną?
Odsuń się, kurwa, lepiej, młody.
W wejściu przyjdzie straż.
<laughs>
Ty, odsuń się. Czekaj, to nie mogę ci otworzyć teraz na razie. Odsuń się.
Odsuń się, młody. Młody, odsuń się, powiedziałem.
Odsuniesz się, kurwa, trzeba ci to powtórzyć kulką w łeb.
Chcę!
Daj mu.
Tak nie trafi.
Dobra, chodź.
Dobra, chodź.
Dobra, dzięki za spotkanie, ale chyba się będę poszedł tam twojej pomocy.
Ty,
Więc widzimy się tam pewnie za niedługo, jak będziesz jakiś plan dla mnie.
Wiesz, jak będziesz chciał coś wnieść do więzienia, no to zawsze też ci mogę pomóc, to załatwię.
Dobra, git, dzięki, nara. Czyli widzowie, no młody ma jakiś chyba do mnie żal, nie wiem, jakoś jakąś tam swoją organizację ma, no nieźle się tam dzieje moim zdaniem, ale wywalone w niego, może się ogarnie za niedługo, to znowu przyjedziemy tam do niego i wtedy dopiero z nim będziemy gadać, a teraz jedziemy na chód, bo musimy ogarnąć jeszcze jedną rzecz. Właśnie, widzowie, mam jeszcze jeden pomysł, bo może z Jackiem pogadamy, bo jeszcze z nim nie gadaliśmy. To, czekaj, zaparkujmy tutaj, zadzwonimy do niego. Mam do niego numer. Mam nadzieję, że przynajmniej odbierze. Halo?
Co chcesz?
Możesz się spotkać?
Gdzie?
Chodź do mnie.
Wieczorem będę.
Dobra, dobra. Jakiś widzowie, jakiś Jack trochę taki inny, dobra. Pójdźmy może do domu, poczekamy tam z kilka godzin.
Siemano.
Cześć, cześć. Poczekamy kilka godzin i co? Będziemy widzieć, jak będzie chyba wieczór już, taka 22 przynajmniej. Będziemy się przynajmniej przebrać i widzimy się zaraz. Dobra, widzę, jest około 24 już. Obejrzyjmy sobie Netflixa i minął właśnie czas. Ja gdzieś tu powinien... O wilku mowa, jedź. Kurde, ten Brabus fajny jest, widzowie. Może kiedyś jakiś kupimy. Ale pewnie nie za prędko. Cześć, Jack.
Po co ci to było?
A o co ci chodzi? Co, Mason?
Mason, czemu go dałeś w ręce FIB?
Oddałem go w ręce... Co?
Ostatnio byłem u Miguela, tego Meksykanina, no nie?
Okej. No wiem, no.
I Mason powiedział, że specjalnie go zostawiłeś w szpitalu i oddajesz w ręce FIB.
On tak powiedział?
Mhm.
W ręce FIB, poczekaj, muszę sobie przypomnieć.
Dlatego stwierdziłem, że chcecie wygrać biznes i w ogóle. I się nie odzywałem, nie było mnie.
Okej. Ale to nie jest tak, że pamiętasz, jak chcieliśmy przejąć ośkę balasów na Vespucci.
Mhm.
No, i tam był Mason. I on z nami na szpital jechał, co nie? Bo on dostał tą kulkę.
To był Mason? To był Mason?
Tak, to był Mason.
A nawet nie wiedziałem, że to Mason.
I my go daliśmy na szpital. I nie wiadomo, czy tam był FIB, czy nie.
Ej, bez kitu, bo to ja kierowałem.
Teraz rozkmin se to, no bo to... Ale ogólnie to mnie najbardziej dziwiło, że Mason w ogóle o takich rzeczach myśli. Wiesz co chodzi?
A on powiedział, że go oddałeś w ręce FIB-u.
Gdzie on jest?
O wilku mowa.
Mason!
No.
Na jaki kurwa temat na mnie mówisz, że jestem konfidentem?
Co?
No, tak wszystko powiedział. Ty myślisz, że ci oddałem w ręce Fibu? Jesteś normalny?
No, powiem ci tak, pod wpływem emocji, jakie tam były i pod względem młodego,
Co młodego? Co młody?
nie wiem, młody mi ciągle mówił, żebym przekazał też od niego, że zdradziłeś nas. A że ja pierwszy wychodziłem, czy mnie przewozili gdzieś do Alcatraz, to wtedy mi mówił, żebym ci to przekazał, ale nie widziałem cię, więc przekazałem to Jackowi.
Czyli młody. Czyli to nie twoja wina, to młodego wina.
Tak. Znaczy trochę moja i trochę młodego, ale przez to, że się nakręciliśmy przez ten FIB, że nas tam torturowali ciągle i no.
Ale młody jest w więzieniu.
No młody jest, bo on młody popełnił mniejszą przestępczość niż ja, więc on poszedł.
Ja chciałem go odzyskać, ale on taki wyszczekany, że dalej. Nic się dalej nie zmienił.
No powiem ci, że on pomimo tego, co robili nam, to się nie zmienił.
Dobra, będzie trzeba po prostu...
A ja się zmieniłem.
Odwiedzimy go po prostu. Jutro.
Dobra. Czyli zostawiasz mnie przy życiu, tak?
Masz farta.
Mason, nie, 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 poczekaj, poczekaj, Mason.
No.
Tak na przyszłość.
Dasz sobie radę chyba, Mason, co?
No to czołgaj się do szpitala.
Dam radę.
Dobra, mi starczy, ja idę spać. Przynajmniej dobrze to wyjaśniliśmy.
Ja jadę.
Na razie.
Dobra, cześć.
Czyli wszystko jasne. Jack pomyślał, że Aiden jest konfidentem, bo to w ręce Fibu, ale on nie pomyślał też o takich rzeczach, że my sobie byliśmy tam razem. Ale że młody, widzowie, młody. No młody najprawdopodobniej straci no życie w tym więzieniu, czyli pewnie jutro się to wydarzy. Czyli co, to na tyle w tym odcinku, dziękuję wam, że oglądaliście, widzimy się za 2 dni. To na tyle, cześć.